Jo, jo. Policjant pyta typa, proszę pana, jakim cudem mówi pan, że pan uprawiał z żoną seks o godzinie ósmej, jak nasz patolog mówi, że o czwartej zmarła? A mąż mówi, no tak, rzeczywiście jakaś taka uprzejmiejsza była. Więc e, kochani, to są najnowsze latarki, takie typowo policyjne. Mają też uchwyt do samochodów, więc mogą służyć jak te legendarne nasze maglajty, które jeszcze miewamy, ale są bardzo słabe. A tu jest mocne. Tu są mocne latarki Patrol z Mactronika. Tak to wygląda, zobaczcie. Mała i duża. Natomiast raczej wszyscy, którzy jeżdżą na rowerach i chodzą, no nie chcą nosić takiego wielkiego grzmota, więc mamy to, co lubiliście, czyli takie dość relatywnie sexy. Stare modele, też z Mactronika i najnowszy potwór, to dopiero przyszło i to jest dwa tysiące lumenów. Tańszy sporo będzie w tysiącu lumenów, mniej więcej jakieś sto czterdzieści złotych, sto trzydzieści, ten model koło stu osiemdziesięciu, ale mamy i to, i to. A jak chcecie jeszcze coś lżejszego i wariant minimum minimorum, yy, mówię tylko teraz o latarkach ładowanych, to macie tą latarkę, Alfa pięćset, bo trzy modele takie, Alfa sto dwadzieścia pięć oraz, moi mili, no to oczywiście też bateryjna, to, to z poprzedniego rzutu jeszcze, te wszystkie najnowsze, natomiast to z poprzedniego rzutu. I te latarki już Spark na przykład na baterię. Tylko co fajne, zaczęli dawać baterię w cenie. Mam nadzieję, że też dzięki naszej waleczności, bo walczyliśmy o to od miesięcy, bo my wam dawaliśmy, a nie zawsze dostawaliśmy od producentów. Jeżeli chcecie, bardzo dobre, polecamy, bo łatwiej zareklamować czasami do Wrocławia niż powiedzmy do Szanghaju, jak niektóre inne marki. Fenix, pamiętajcie, mają biuro pod granicą. Armytek ma też swoje biuro w Finlandii, zawsze łatwiej. Natomiast na przykład niektóre marki, dystrybutor jest w Szanghaju i wtedy jest dość duży problem z załatwieniem reklamacji. Yo, yo.